Ćwiczenie do matury ustnej może wydawać się trudne, ale spokojnie. Właściwe przygotowanie w domu może dać Ci przewagę i sprawić, że na egzaminie poczujesz się pewniej. Mam kilka sprawdzonych metod, które naprawdę działają, ale zacznijmy od tego, dlaczego warto ćwiczyć samodzielnie w domu. Czas na egzaminie ustnym jest bardzo ograniczony, dlatego warto trenować z timerem. Ćwicząc w domu, możesz symulować warunki egzaminacyjne i kontrolować, ile czasu poświęcasz na każdą odpowiedź. Dzięki temu nauczysz się mówić konkretnie i na temat, a w dniu matury będziesz lepiej sobie radzić z presją czasu. Im częściej będziesz trenować w ten sposób, tym bardziej komfortowo poczujesz się na egzaminie. Najskuteczniejsze metody ćwiczeń to na przykład nagrywaj siebie, odpowiadaj na przykładowe pytania, opisuj obrazki, odgrywaj role, wszystko nagrywaj. Odsłuchuj nagrania, zwracając uwagę na wymowę, płynność i ewentualne błędy. To świetny sposób, żeby zobaczyć swoje postępy, no i poprawić to, co jeszcze nie wychodzi najlepiej. Ćwiczenie z partnerem. Jeśli masz kogoś, kto może z Tobą poćwiczyć, wykorzystaj tę możliwość. Symulowanie egzaminu z drugą osobą pomoże Ci oswoić się z rozmową i nauczy reagowania na pytania. Możecie odgrywać rolę. Jedna osoba jest egzaminatorem, druga zdającym. Tworzenie środowiska egzaminacyjnego. Przygotuj timer, zestaw pytań i udawaj, że jesteś na prawdziwym egzaminie. Dzięki temu oswoisz się z presją czasu i poczujesz się pewniej w dniu matury. Mów na głos przez pięć do dziesięciu minut dziennie. Opisuj codzienne czynności po angielsku. Na przykład I am making breakfast. I am going to school. To pozwala przyzwyczaić się do mówienia i myślenia po angielsku. Ćwicz z materiałami audio i wideo. Słuchaj nagrań i oglądaj filmiki po angielsku. Staraj się naśladować ich wymowę, akcent i tempo mówienia. Możesz też znaleźć nagrania przykładowych egzaminów ustnych z angielskiego. Zobacz dokładnie, co Cię czeka. Natomiast ten kurs to Twoje najlepsze przygotowanie. Jeśli przerobisz ten kurs, będziesz świetnie przygotowany do matury ustnej. W kursie dokładnie pokazuję, jak wygląda każde zadanie i na co zwrócić uwagę, żeby zdobyć jak najwięcej punktów. Dzięki temu wiesz, jak reagować na pytania egzaminatora, co mówić i jakie zwroty będą Ci pomocne podczas egzaminu. Po obejrzeniu filmików czas na ćwiczenia. Czekają Cię zestawy egzaminacyjne, które możesz powtarzać tyle razy, ile chcesz. Ćwicz w różnych kontekstach, żeby być gotowym na każde zdjęcie, pytanie i sytuacje, które mogą pojawić się na maturze. Dzięki temu będziesz pewny swoich umiejętności, no i gotowy na wszystko. Czeka też na Ciebie bonus. Pobierz poradnik o tym, jak radzić sobie ze stresem przed maturą. Sprawdź, co możesz zrobić już teraz, żeby poczuć się pewniej. Kluczem do sukcesu jest regularna praktyka. Im więcej ćwiczysz, tym łatwiej i swobodniej poradzisz sobie na maturze ustnej. Trzymam za Ciebie kciuki.